Witajcie, kochani. Filmik z wolnego balkonu. Wolne, bo moje. A wszyscy w domu, wiadomo, jesteśmy jedną wielką rodziną, karmiczną przede wszystkim. W tych czasach szalonych, w tych czasach chaosu, transformacji, czyli to, co się dzieje w tej chwili, gdzie celowo jest robione zamieszanie po to, abyśmy już sami nie wiedzieli, jak się nazywamy i przede wszystkim do tego, aby nam <laughs> właśnie tak fajnie wieje, aby zrobić z nas przez lęki, przez inne informacje, zrobić z nas po prostu zwykłych niewolników. Dzisiaj chcę porozmawiać o czymś innym, nie? Mówiliśmy dużo o lękach. Wiemy, że jesteśmy istotami straumatyzowanymi, nosimy te lęki w sobie. A dzisiaj chciałam porozmawiać o naszej pięknej głowie. <laughs> Ponieważ w czasach zmian tak naprawdę głowa nie wytrzymuje. I ma do tego absolutnie prawo, bo jest przyzwyczajona do pewnych rzeczy. I chciałabym dzisiaj porozmawiać, wspomnieć o rutynie dnia codziennego, a tak naprawdę o naszych poglądach, tego, czego się bardzo kurczowo trzymamy często i często, zwłaszcza dzisiaj, w czasach transformacji, czyli zmiany, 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 płacimy za to olbrzymią cenę. Tą olbrzymią cenę to są nasze stresy, nerwy, bo jesteśmy do czegoś przyzwyczajeni, bo mamy takie, a nie inne poglądy, bo tu możemy dodać jeszcze oczywiście coś, co ciągnie się z przeszłości, czyli z poprzednich wcieleń. Jesteśmy do czegoś przyzwyczajeni, że coś ma być tak, a nie inaczej. To oczywiście wszystko podłapuje nasz mózg, ponieważ mózg ma pewne ścieżki wytarte swoich zachowań, swoich przyzwyczajeń i w czasach, kiedy są zmiany, czasem kompletnie niezależne od nas, bo to, co dzieje się na zewnątrz, jeżeli chodzi o strefę ekonomiczną, polityczną, nazwijmy to, i również socjalną, no niekoniecznie mamy na to wpływ. Do czasu oczywiście, kochani, do czasu. Wszystko jest do czasu, bo zmiany idą i to bardzo duże. Jest to tylko właśnie kwestia czasu, więc spokojnie. Warto by się było przyjrzeć, co takiego siedzi w naszych głowach, co w tej chwili nas denerwuje. Wiecie, to jest to, co próbowano zrobić kiedyś, bo trzeba popatrzeć na Ziemię też w kontekście takim całościowym, historycznym, również nasze doświadczenie tutaj. To, co kiedyś próbowano zrobić z rasą ludzką, żeby zrobić z nich bioroboty. To są jeszcze, słuchajcie, pomysły z Atlantydy. I zobaczcie, jak one po tych 500 tysiącach lat życia na Ziemi, tej pięknej rasy, jaką my jesteśmy w tej chwili tutaj, rasy ziemskiej, rasy ludzkiej, mimo że większość z nas pochodzi z kosmosu, ale w tej chwili doświadcza właśnie tego, co próbują z nas zrobić biologiczne roboty. Biologiczne roboty, ponieważ rasa z Orionu nie chce naszych emocji. Oni nie chcą naszego przeciwstawiania się. Oni nie chcą naszego serca. To, co oni nie chcą, to mnie absolutnie nie interesuje. Mnie interesuje, co ja czuję tutaj. I kiedy zastanawiasz się, Jak podejść w dzisiejszych czasach, jak podejść do swojej głowy, do swojego rozumu, do tego, który działa tylko w 8-10% z dziwnych przyczyn. No nie z dziwnych, tylko po prostu on został celowo zablokowany. Warto by było uzmysłowić sobie, na co mnie tak na dzisiaj bardzo denerwuje. Może to być jakieś zachowanie, może to być jakieś oczekiwanie moje, ze mnie wypływające. Otwarty umysł tak naprawdę to jest umysł, który jest otwarty na nowe informacje, na nowe przyzwyczajenia i na nowe wyzwania też. Nie zamykajmy się, proszę, mentalnie w pewnych poglądach, które mamy w sobie, nosimy od setek tysięcy lat. Bo kiedyś było to prawdziwe. Kiedyś, ale nie jest teraz. I w tej rutynie dzisiejszego dnia popatrz na siebie, co możesz jeszcze zmienić. Co możesz zmienić, żeby się nie spalać. Bo to, że oni chcą wyrzucić z nas emocje, czyli zostawić nas tylko w obrębie umysłu i tak ograniczonego, bo przecież umysł wbrew pozorom jest wielką potęgą. <laughs> Dlatego kiedy rozwijasz się świadomie, nie odpuszczaj swojego umysłu. Jesteś ciałem, umysłem i duszą tu na ziemi. A twój umysł jest potrzebny do bycia w materii. Po to go mamy. Ale twój umysł, skoro jest potrzebny do bycia w materii, to dawaj mu zmiany. A kiedy on się buntuje albo próbuje się buntować, mów po prostu pozwalam sobie. Pozwalam sobie na pozytywne zmiany w moim życiu i czuję się bezpiecznie. Umysł potrzebuje tylko i wyłącznie gwarancji bezpieczeństwa. Jeżeli mu powiesz, że to będzie bezpieczne, on może w to wejść. I pozwól sobie, pozwól sobie. Jeżeli umysł nie nadąża, wyłącza się, wariuje. To są choroby psychiatryczne. Tak na skróty mówiąc, nie? Bo choroba psychiatryczna jest bardzo złożona. Więc na dzień dzisiejszy chciałam wspomnieć o czymś takim jak nasze przyzwyczajenia, zachowania, poglądy myślowe, nie? Systemy wierzeń. Zobaczcie, co się dzieje, jak one pięknie transformują, jak pięknie wychodzi prawda i ta prawda będzie wychodzić jeszcze i jeszcze bardziej. To jest rewelacja, to jest cudne. O tym człowiek po prostu tak naprawdę marzy, żeby w końcu to wyszło na jaw. I proszę sobie wbić do swojej pięknej główki, że to, co było wcześniej, już nie przyjdzie. Już nie będzie takich czasów. A jakie czasy przyjdą, zależy od ciebie, ode mnie, od innych, bo ziemia wie, że sobie doskonale poradzi. Jak jej się nie będzie podobać, oczyści się w sposób naturalny na danym terenie. Ona przeżyje, ona ciągle wzrasta, ona ciągle wyżej i wyżej wibruje.
A to, jak ty będziesz wibrował, jak będzie wyglądało twoje życie, czy moje, czy nasze tutaj, zależy tak naprawdę od nas. W tym między innymi od tego, co nosisz w głowie i czy pozwalasz, aby również poglądy w twojej głowie się zmieniały. Więc niech się zmieniają, niech płyną. A ty i ja czujemy się z tym absolutnie bezpiecznie. I tego wam życzę. Pozdrawiam serdecznie.